Witam Cię w moim wideoblogu Kobiety Biznes. Nazywam się Joanna Bogacz i na co dzień jestem doradcą do spraw nieruchomości. Prowadzę swoje biuro nieruchomości w Krakowie, program merytorycznie o nieruchomościach, gdzie wyjaśniam w prosty sposób zagadnienia z branży nieruchomości, a także odpowiadam na pytania klientów na moim wideoblogu Q&A. Dołącza dzisiaj do niego wideoblog Kobiety Biznes, który został stworzony w oparciu o przeprowadzoną ankietę, gdzie zadałam między innymi Ci pytanie, czy temat mając 21 lat, a założenie własnej firmy jest dla Ciebie wartościowy. 100% odpowiedzi w przeprowadzonej ankiecie dała decyzję pozytywną, więc dzisiaj się widzimy. I w ramach tutaj wpisów właśnie na wideoblogu Kobiety Biznes będę poruszać wszystko, co miało do czynienia z moją działalnością. To, jakie ja decyzje podjęłam, jakie były moje przekonania, czym się sugerowałam. Może być tak, że na etapie, może między innymi choćby dzisiejszego odcinka, czy każdych pozostałych wpisów, będziesz miała inne zdanie. Celowo tutaj zaznaczam, że to jest wszystko to, co miało w perspektywie moich decyzji prowadzonej przeze mnie działalności. Czyli od początku roku 2014 aż do dzisiaj, czyli mamy prawie już 8 lat. Po nowym roku będą 8 urodziny mojej firmy. Dzisiejszy odcinek to jest pożycz 10 tysięcy złotych, a stworzysz dochodowy biznes. Dosłownie pożyczyłam 10 tysięcy złotych i wydawało mi się, że stworzę dochodowy biznes. Dlaczego? Dlatego, że kwota 10 tysięcy złotych była dla mnie niesamowicie duża. Dosłownie. Wydawało mi się, że jest to tak zwana u mnie z miejscowości, której pochodzę, to się mówi, że to jest tak zwana copka pieniędzy. Oczywiście 10 tysięcy, jak już się domyślasz, jest to po prostu nic, jest to tylko i wyłącznie kropelka w morzu łez. Nawet nie kropla, tylko kropelka. Ja jeszcze byłam w takiej sytuacji, że te 10 tysięcy było pożyczone do takiego stopnia, więc musiałam oddać znaczący procent, a nie tylko wykorzystać swoje zaoszczędzone pieniądze. I idziemy dalej. Dochodowy biznes, bo taki miałam tok myślenia, taki stereotyp, że osoby, które prowadzą własne działalności, własne firmy, to pieniądze wręcz im spadają z nieba i zasilane są ich konta bankowe. Celowo zaznaczyłam, że to jest tylko i wyłącznie mój tok myślenia, rok 2014. W stosunku do teraz, no to są No to są absurdy, o których teraz mówię, ale tym się sugerowałam. Pożyczyłam 10 tysięcy, które wydawało mi się kwotą abstrakcyjnie dużą i wydawało mi się, że po miesiącu prowadzenia mojej działalności moje konto też będzie zasilane rzekomymi miliardami, tak jak w przypadku innych firm. Tylko że ja nie sugerowałam się tym, ile dana osoba pracuje, ile się angażuje, ile ona inwestuje, nie tyle swojego czasu, ale też zarobionych pieniędzy, udoskonala swoją firmę, swoją działalność po to, żeby mieć później takie, a nie inne korzyści. Tylko że zgłębiając tajniki biznesu, to co robię teraz na dzień dzisiejszy, gdzie bardzo pracuję nad rozwojem osobistym i nad wprowadzaniem zmian w swojej firmie, to nie chodzi tutaj o pieniądze, to jest niesamowicie coś bardziej głębszego. Natomiast ja na samym początku sugerowałam się tym, że 10 tysięcy jest niesamowitą kwotą, kwotą, z której stworzę dochodowy biznes i pieniądze będą, jak już wspomniałam, wpadały mi do konta. Nic się takiego nie wydarzyło, wręcz przeciwnie, nakład pracy, a raczej pozyskanie klientów, no bo tym się na co dzień obracamy i mówmy tutaj sobie bez omijania, tylko bezpośrednio tak jak jest. Każda firma, każda działalność, każda marka, która jest na miejscu, pozyskuje klientów, bo później ma z tego, wiadomo, dochód ze świadczonych usług, sprzedaży produktów. To tak oczywiście najprościej, nie wchodząc już dalej. I teraz tak, jak ja mogłam otworzyć tą firmę w 2014 roku, nie mając żadnego doświadczenia, mając tylko te pożyczone 10 tysięcy, to jak ja miałam stworzyć ten dochodowy biznes w postaci milionów, które miały mi spaść na konto? Ja nawet nie wiedziałam, jak mam pozyskać klienta do takiego stopnia. Ale szybko po miesiącu, po dwóch, tak maksymalnie, zeszłam na ziemię z tych obłoków, z tego latania nad gruntem, nad poziomem ziemi, zwał jak zwał. Musiałam się po prostu wziąć za pracę, bo wspomniane 10 tysięcy samo się nie spłaci. Dlatego też to zweryfikowało mój tok myślenia, który Ci przed chwilą przedstawiłam. I jednak te pieniądze tak szybko nie trafiają na konto już wspomnianych już właścicieli. W moim przypadku musiałam się wziąć do tej pracy, dlatego że te pieniądze były pożyczone, trzeba było je oddać, była stosowna umowa podpisana, konkretna rata do zapłaty. Także nie było o czym mówić o jakichś zastojach. Ale w tym wszystkim jest głębszy sens, który chcę Ci przekazać w dzisiejszym odcinku. Dla mnie to był impuls z perspektywy czasu, czyli roku 2021 do 2014, czyli te 7 lat wstecz, to Gdyby nie podjęłabym tego impulsu, nie podjęłabym tej decyzji, takiego też impulsu, takiej abstrakcyjnej trochę też wizji, to prawdopodobnie nie byłabym w tym miejscu. Bo jeżeli bym znała nie tyle co wartość, ale moja świadomość by była na tyle duża, że wiązałaby się... Nie, to jest źle to teraz sformułowałam. Jeżeli byłabym świadoma, ile pracy należy włożyć, aby dana firma stała się też już wartością, miała już swoją pozycję na rynku, to prawdopodobnie w ogóle bym się nie zdecydowała, aby otworzyć własny biznes. A tutaj były pieniądze pożyczone, było też jakieś marzenie, jakaś rzekoma ideologia, jakiś stereotyp i to wszystko sprowadziło się do tego miejsca, w którym teraz jestem. I jeżeli teraz oglądasz ten odcinek, może jesteś w podobnej sytuacji, w której ja byłam 7 lat temu, gdzie te myśli uderzają Cię z każdej strony, że obawa, że nie spłacisz tego zobowiązania, bo możesz już mieć jakieś zobowiązanie w postaci podjętych swoich decyzji, ale też możesz być w takim momencie, gdzie zastanawiasz się, aby otworzyć własną firmę. I popcham Cię w tym dalej, jak najbardziej w to idź. Bo jeżeli nie spróbujesz teraz, nie podejmiesz tego ryzyka, tego właśnie impulsu, tego, którego ja miałam, to dosłownie to trwało tak praktycznie z dnia na dzień. Podjęłam sobie decyzję, że będę prowadzić firmę i pojawiło się właśnie te 10 tysięcy do pożyczenia i tak to się po prostu zaczęło. Bo gdyby nie ten impuls, gdyby teraz Ty masz ten impuls, to tak na dobrą sprawę mogłabyś w ogóle nie zacząć swojej historii z prowadzeniem własnej działalności. Także tutaj trzeba się doszukać w dzisiejszym odcinku takiego głębszego sensu, że tutaj nie chodzi o 10 tysięcy, tu nie chodzi o te 10 tysięcy pożyczone, tu nie chodzi też o sam dochodowy biznes, tylko tu chodzi o to, żeby jednak podjąć to ryzyko w postaci otworzenia własnej działalności. I pomysł, który możesz mieć, może Ci się wydawać abstrakcyjny, może Ci się wydawać też taki cięższy do zrealizowania, ale jeżeli już założysz tą firmę, to nagle wszystko idzie. Także tym bym chciała, żebyś zarówno Ty, moja odbiorczynio, Ty mój odbiorco, słuchaczu, słuchaczko, żebyś po prostu zainspirowała się tym, że to ma być impuls, a nie analizowanie, z czego oddasz 10 tysięcy, czy nie oddasz, czy czy stworzysz ten dochodowy biznes. Ja szłam totalnie w pozytywnej kwestii, że <laughs> po prostu te pieniądze się znajdą z dnia na dzień i ja to spłacę w przeciągu miesiąca. Już Wam odpowiedziałam na to pytanie, że po miesiącu będę miała dochodowy biznes. Oczywiście tak się nie stało, natomiast jak już wspomniałam, w tym wszystkim, w dzisiejszym odcinku chodzi o to, żeby znaleźć impuls, taki pomysł, wytyczną. Może się nawet właśnie w tym momencie zastanawiasz nad pożyczeniem konkretnej kwoty albo masz odłożoną kwotą i nie wiesz, czy rozpocząć ten biznes, no to to jest ten moment, żeby się nie zastanawiać, tylko żeby rozpocząć własną działalność, własny biznes. O różnicach będę mówić w kolejnych wpisach. Będę też mówić, co mną sugerowało, mając 21 lat, aby otworzyć firmę. Czy, jak już zapowiedziane, studia były mi do czegoś potrzebne. Dlatego dzisiaj zaczynamy sobie tak stopniowo od 10 tysięcy, od pożyczonych 10 tysięcy i stworzenia dochodowego biznesu, a w tym wszystkim okazuje się, że to chodzi o ten impuls, o tą Twoją złotą myśl, o chęć otworzenia Twojej działalności, Twojej firmy. Także dzisiaj mamy ze sobą pierwszy wpis Kobiety Biznes. Ja na pewno przeprowadzę kolejną ankietę w mediach społecznościowych, o jakim odcinku będziemy mówić następnym razem. Zapraszam Cię do subskrybowania moich mediów społecznościowych i widzimy się w następnym wpisie. Do zobaczenia.